Tak, bezpieczniki się.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No widzisz, jednego nam brakuje, człowieka na rower.
To ja zapraszam bardziej tutaj, żeby sztaluga była tutaj.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry, witam.
Witam.
Dobry.
Tak, tutaj. Można z kaskiem w ręku jak najbardziej.
Oczywiście, że to będzie.
To jest ważne, że tak powiem.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Tym dzisiejszym spotkaniem inaugurujemy Tydzień Zrównoważonego Transportu. Ten kontrast, który Państwo zauważyliście, został zamierzony, dlatego że pan burmistrz reprezentuje tak, jak się powinno na rowerze jeździć, czyli w kasku, w rękawiczkach, zabezpieczony. Ja dla kontrastu byłem pozbawiony tych elementów bezpieczeństwa. Natomiast dzisiaj chcemy zachęcić Bochnian do tego, aby przynajmniej do końca tygodnia skorzystali z takich środków lokomocji, które są ekologiczne dla środowiska, bezpieczne dla, dla środowiska, czyli rower, czyli na, na, własnym, na własnych nóżkach, po to, żeby, żeby wskazać te kierunki, które najbardziej są pożądane. Zresztą, proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, ten ciąg tutaj, który jest nowo wybudowany, jest dedykowany przede wszystkim osobom, które poruszają się pieszo. Więc, więc też to jest jakiś sygnał, że Bochnia w tym swoim centrum zmierza w jakimś określonym kierunku, dedykując przestrzeń publiczną osobom pieszym przemieszczającym się w sposób ekologiczny. Drodzy Państwo, zachęcamy do tego, aby odwiedzić kawiarnię na Uzborni. Tam będzie do końca tygodnia dla tych, którzy przyjadą na rowerze, będzie kawa gratis. Zachęcamy do udziału, do udziału, do wizyty również na Bocheńskiej Pływalni, gdzie druga godzina też będzie gratis dla tych, którzy przyjadą na rowerze.
Dzień dobry panu, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. W każdym bądź razie, drodzy Państwo, cieszymy się, że możemy tak zasygnalizować te w ten sposób takie postawy proekologiczne i prozdrowotne również dla naszych mieszkańców, bo ruch to jednak zdrowie i wymaga, wymaga nasze ciało zadbania o niego w sposób właściwy. Panie burmistrzu.
Pan burmistrz powiedział tak dużo, że niewiele zostało mi do dodania, ale proszę Państwa, to co przed chwilą zobaczyliście, taki symboliczny obrazek, wjazd nasz tutaj na, na rowerach, to pokazuje, jakie pojazdy tak naprawdę w tych przestrzeniach miejskich będą nie tyle mile widziane, co pożądane. Być może ze smutkiem dla niektórych osób zmotoryzowanych na czterech kołach będzie się to wiązało z pewnymi problemami, ale proszę Państwa, myślę, że po pewnym czasie eksploatacji i oddania tego wszystkiego, co tu Państwo widzicie, do użytku, sami mieszkańcy docenią te, te działania. Tutaj można, jak Państwo przychodzicie co dzień, zaobserwować, jak ludzie migrują wzdłuż i wszerz tych ulic. A to, co w tej chwili jest realizowane, będzie jeszcze wzbogacone o zieleń. Za jakieś dwa tygodnie zaczniemy tutaj w tych miejscach, gdzie Państwo widzicie te koła, będą to elementy zieleni wyższej, a więc takie specjalnie dobrane gatunki drzew i niskiej roślinności. To wszystko będzie stanowiło dopełnienie tego, co jeszcze tutaj się wydarzy i będzie również wieczorami iluminowane, podświetlone, także już dzisiaj Państwa zapraszamy w te przestrzenie, które niebawem oddamy do użytku naszym mieszkańcom i turystom.